Hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj zrobimy speedrun z najlepszymi moimi petami z ekwipunku. Nie dziwcie się, że nie ma jeszcze tego update'u, summer update'u u mnie jest za dziesięć godzin, u was już jest od chyba dwóch dni, trzech, dwóch, nie, trzech dni u was jest, ponieważ nagrywam na zapas, tak jak już mówiłem. Też wbijcie na poprzedni odcinek z Fall Guysów, potem będziecie mogli sobie zagłosować, yy, już nie, bo już jest wtorek dla was, dla mnie jest dopiero piątek, więc ja mam czas jeszcze do, po nagrywania na zapas. Więc co, przyjmujemy tego trade'a. I co? Yy, zaraz zaczynamy speedrun, tylko będziemy musieli stoper sobie odpalić. Wziąłem sześć petów, jak na samym początku jest tyle, ale wziąłem sześć, ponieważ patrzcie, tutaj mamy takie coś jak pet equip i tam też mamy dwa pet equips, ale te, to nie... O, kliknąłem raz, w sensie musiałem otworzyć, więc dlatego mam takie statystyki. Ale to nic tak za bardzo ten. Teraz musimy sobie włączyć yy, jakąś aplikację, która liczy czas. No to co, <laughs> zapraszam was do odcinka, bo jeszcze muzyczki nie ma. Niestety nie udało mi się ogarnąć stopera, w sensie takiego, który ten liczy czas, ale ja już sobie włączyłem, więc zaczynamy. Yy, właśnie, pety, pety, pety musiałem sobie założyć. I jak to wygląda? Taki nubik ma takie pety. No to widzicie, trzeba sobie ponabijać troszkę, bo to trochę będzie ten. Uważajmy, że nie idziemy na ten świat, tylko będziemy na tym wszystko robić, w sensie na tych klasycznych światach. Więc już na jednym kliku robimy sto bebirfów. Yy, no, okej, okay, możemy iść na następny, ale to i tak nam nic nie da, bo i tak klikamy tyle, że nie wiem. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to. No właśnie, my, właśnie, potki, potki, potki. Potki też są bardzo ważne. Okej, okay, to, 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 a nie, jeszcze nie może, nie mogę, no to jeszcze nie będę. Okej, robimy sobie dalej rebirfy. No z tymi petami to mogę pobić y, jakiś rekord, nie wiem. Na razie mamy minutę, więc jeszcze trochę będziemy na pewno grać. Okej, więcej rebirthów, więcej klików, niepotrzebne za bardzo. Tu luck nie jest potrzebny, bo i tak nie będziemy otwierać jajek, speed będzie potrzebny. Okej, no dalej możemy zostać w tym świecie, bo mamy te jedne z najlepszych petów. Atlantis. Atlantis jest bardzo ważną rzeczą ogółem na speedrunach, ponieważ tutaj są aury, które dają bardzo dużo. Właśnie mamy jeszcze te... Zapomniałem o tych y, klikach. Dobra, możemy tą.
Zapomniałem praktycznie. O, jeszcze kółko, kółko, najgorzej. Bo to, dobra, trzeba robić tak, że ciągle idziemy i robimy rebirthy. Nie, kółko już odebrałem? Aha, dobra, bo ja wczoraj odbierałem. Czy mamy jakieś boosty? Mamy dwa razy rebirth, bo to, to się liczy jako... Yy, dobra, boościk. Yy, ulepszamy, tutaj też ulepszamy. Gemy też się przydadzą i speed też się przyda bardzo. I teraz beach. Proszę, aby to nie był tylko rebirth, bo jak rebirth będzie, to już beznadzieja. I luck boost. Ajajaj. No niestety źle, źle troszkę. Jakby coś, to robię speedrun bez tego sześćdziesiątego eventu. Okej. Trzeba by było kupić sobie potkę na tego. Ym, a nie, to, to nam się nie przyda. No to ja nie wiem po co. Dobra, mamy już większość potek, które nam są bardzo potrzebne, kupione. Gdzie jest następnej? Yy, na Winter jest, czyli zaraz. Nie, jak ja teraz robię po jednym rebirthie, to, to pójdzie, nie wiem. Yy, kupujemy to, kupujemy jeszcze jedno. Co, co mi z tym? Dobra. Yy, Okej. sto rebirthów. Dobra, idziemy na Winter otworzyć tą skrzynkę. Od razu mamy Volcano, ale i tak potrzebny nam jest bardzo Winter do otworzenia tej skrzynki. Hatch Speed nam nie jest potrzebny, więc nie będziemy już iść po potki. To są pierwsze potki, które nam są najbardziej potrzebne. I dalej sobie tutaj nabijamy i sobie kupuję. Kupię sobie też to, nie będę tego maksował, ale żeby po prostu... No bo tutaj wtedy będę mógł spamić w to. Więc yy, właśnie to jest bardzo ważne, żeby kupić sobie tego... tego. Okej, okay, kupujemy to. Tutaj więcej. O, plus jeden pet equip, to też się bardzo przyda, bo mamy już następnego peta, tylko trochę słabszego, bo no niestety już nie mam lepszych. Więc nabijamy. Okej, zobaczymy, jak to szybko leci. Dobra, i teraz wydaje mi się, że można sobie trochę rebirth buttonów kupić. Tutaj trochę tego. Full? Full mamy, full mamy. Teraz za Q D, dobra. Więc będziemy spamić, spamimy, spamimy. Zobaczymy, kiedy będzie taki moment, gdzie ten cyber, C, cyber, to jest następna mapa. W ogóle co dostaliśmy? Y, Rebirtha, ale to... Ajajaj, czemu Rebirtha dostaliśmy? Dobra, lecimy dalej. Yy, ulepszamy sobie to, to, trochę gemiki. No i tutaj możemy fast, fasta ulepszyć, żeby szybciej nam klikało, ale to nie za bardzo jest potrzebne, jak my na jednego klika robimy rebirthy. Cyber World to jest bardzo ważne, teraz idziemy na Cyber Worlda. Dzisiaj będzie chyba dłuższy odcinek. Najdłuższy odcinek ogółem.
Z tego, zro-, nie, był dłuższy, ale okej. Taki normalnie. Okej, mamy dwa razy klika, co nam się bardzo przyda w późniejszych etapach. Na pewno nie będziemy to przechodzić pół godziny. Okej, mamy Magic. Magic nam nic nie da. Następne chyba co nam da, to będzie Nuclear, czyli skrzynka i mam nadzieję, że będzie dwa razy gems, bo jak będzie dwa razy gems, to, to od razu już będziemy na plusie. Bardzo. Okej, co tu? To mogę jeszcze, już nie mogę. Najlepszy to jest ten. I po jeden Q D robimy. A ile jest za ten świat? Okej, mamy już? Właśnie, m-, mogę sobie, ja muszę mieć ciągle włączone, bo ja nie mam autorebirtha i tutaj ciągle muszę robić. Nie no, lag boost! Dobra, nie mam farta w tym speedrunie. Niestety. Dobra, będziemy tak klikać, klikamy. I tu jest za dziesięć Q D, czyli możemy sobie już następnego peta założyć, co nam da, no, bardzo dużo. Ale to na razie, no, albo nie za bardzo nam coś to da, ponieważ, no, jakoś dużo tego, mm, ten, o kurde, niechcący ulepszyłem to. Mamy full autoklikera. I patrzcie, tu już mamy problem trochę, ale jak wejdziemy na ten świat, to pewnie dostaniemy, no właśnie, dobra, zostaniemy sobie na tym świecie, bo i tak nam nic, y, z tamtego świata na razie nie jest potrzebne, może większy przycisk na klikanie, ale to sobie poczekamy, aż odblokujemy, em, Hell World. Dobra, mamy Hell World. Szybki ten speedrun nawet, bo mamy już Hell World, czyli już zaraz to będzie. Okej, odbieramy klik, bu-, nie no, boost na kliki? Ale to jest, ta, ta gra mnie skamuje. Dobra, nieważne. T D coś tam. Dobra, mogłem to sobie ten, y, ulepszamy tu full, full, tu full i tu full, jaki możemy na razie. I tu jeszcze do końca. Ile tu jest? pięćset? Dobra, to będzie na easy pięćset kłen. Bo ile robimy? Oho. Dobra, mamy to. Idziemy na następny świat. Okej. Dobra, Mars World. Od razu mamy Mars Worlda, ale to nam nie jest bardzo potrzebne, ponieważ będziemy robić tu jeden S X. Dobra, nie, jednak coś na one clicka by się przydało. Tu możemy jeszcze raz sobie walnąć. Tu jest ta S P. Tu jest combo i tu jest teleport, to też jest ważne. No i tutaj tylko kliki, y, pet equips. Dobra, czyli tutaj tylko kliki i pet equips. I to tylko tyle. Dobra, zróbmy tak, żeby ciągle mi się robiły te rebirthy. A jeszcze stamtąd sobie nie wszystko wymaksowałem. Stamtąd by się też przydało wszystko wymaksować. Więc lecimy dalej ze speedrunem. Tutaj, tutaj full. Tu troszkę jeszcze gemiki. Mam nadzieję, że zaraz je wymaksujemy. Okej, ile możemy? To zrobimy. Ale teraz będziemy super, hiper, albo jednak nie.
E, no to ja chyba pójdę sobie na Marsa. Ile jest następny świat? jeden S... Nie, piętnaście S X. No to już mam następny świat. Tak? I teraz tutaj sobie wbijamy do ostatniego świata. I koniec speedruna. Ej, szybkie to było. Ile? osiem minut? osiem minut. Okej, okej. Ile tam było na następny świat? Jest, dobra. Ukończyliśmy. Tylko musimy tam wejść. I u-, uważaj, uważam, że y, otwórzmy skrzynkę i speedrun osiem czterdzieści sekund. Z takimi, z najlepszymi petami w grze osiem czterdzieści sekund udało nam się y, zrobić wszystko. W sensie wszystko. No nie wszystko, bo wszystkich upgrade'ów nie mamy, ale mamy na przykład już y, wszystkie światy, a to chyba o to chodzi w speedrunach. Nie chodzi, żeby wszystko tutaj wymaksować, bo by mi się chyba, o Boże, bym siedział nad tymi klikami z kilka lat. No ale zobaczymy, ej, zrobiliśmy coś w ogóle z tego. Fajnie, fajnie. Mamy buy potion i play trzy, trzy. Możemy jeszcze zobaczyć ile w profilu. No jedna godzina, ale musiałem sobie trochę potwierać. No jest dobrze, tylko niestety muszę wam coś pokazać. Już możemy sobie wejść do tego świata nie, już, bo on ma już najlepszego. Dobra, patrzcie, spadłem troszkę. A nie, już odrabiam, bo byłem rano na sześćdziesiątym dziewiątym miejscu. Ej, w ogóle zrobiliśmy to szybciej by było, jakbyśmy kupowali sobie au-, aury. To pomyślę w następnym speedrunie. Jak chcecie następny speedrun z, y, z następnego update'u, to piszcie. Tylko właśnie nie pomyślałem, że no kurde, jest takie coś jak aura i no to by mi tyle dało. I na przykład te kliki tutaj, to one mi by tyle dały, więc no trochę zlamiłem tego speedruna. Ale myślę, że osiem minut i czterdzieści sekund to jest bardzo dobry wynik. No właśnie, teraz mamy tak naprawdę, powiedzmy, prawie wymaksowane konto. I dzisiaj taki trochę dłuższy odcinek. Wszystko zasłaniało, więc no to już nie <laughs> moja wina, w sensie moja wina, bo nie wyłączyłem sobie tego, ale po co mi to? Przecież ładnie to wygląda, bardzo ładnie to wygląda. A po co my poszliśmy na Alien World? Nie wiem. Po prostu Galaxy Forest. No i tutaj chyba skończymy odcinek, bo no skończyliśmy speedruna. Niestety nie założyliśmy wszystkich petów, które miałem przygotowane.
Ale moim zdaniem ten sześćdziesiąt M Destroyer jest serio mocarny. E, To już nie chodzi o te pety, no one są chyba, one mają praktycznie chyba tyle samo co... Czyli tak jakbym zrobił speedrun sz- z dwoma sześćdziesiąt M Destroyerami. No ale no trochę go, trochę chyba słabo wyszło. Możecie napisać, jak wy już robiliście speedrun, ile mieliście czasu. Ja miałem osiem czterdzieści sekund, więc jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i Bacon was ym, żegna. No i nero.